Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Vice City, które przechodzimy na sto procent. Dzisiaj... Co to jest? E, dzisiaj będziemy okradać sklepy. Mamy o-, obecnie okra-, e, okradzionych, okradzionych sklepów chyba siedem czy osiem, nie, osiem i siedem nam zostało. I my jesteśmy obok pizzerii i tutaj sobie zgarniemy trzy. W sensie spróbujemy. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj i trzeci jest obok pen spraya. No to akurat my sobie zgarniemy te trzy sklepy i pojedziemy, e, pojedziemy sobie przemalować auto. Także no co no. Zaczynamy, ale uno momento. I tu jak nie wyjdzie, to będzie kurwa cięcie. I tutaj. Dobra, zaczynamy. O, działa. Jest jedna kasa. Druga, daj. I to już jest sklep okradziony. Tu jest drugi. Apteka. Idziemy i delikatnie na niego. Jeden. Dwa. Dobra. I teraz tak, jedziemy sobie do Pen Spraya. Powinniśmy mieć już tych sklepów kradzionych dziesięć. Jest, jest dziesięć, zostało nam tylko pięć. E, w sumie to mogłem skręcić, ale nieważne. Jedziemy sobie tutaj. E, jedziemy jakby w stronę doków. No i tam będzie koło Pen Spraya. E, no prak-, dosłownie chyba obok kolejny sklep. E, no i spróbujemy sobie go zgarnąć. Tak, no kurwa, idealnie. Tu jest, tu jest pen spray, który nam pomoże. A tu jest sklep, który możemy okraść. Tylko widzę, że
Give up, you prick.
oczywiście jak na złość nie ma sprzedawcy.
Leave me alone, mister.
Oj, przez przypadek adrenalinkę wziąłem. Dobra, to nic. Przemalujemy sobie teraz. Oczywiście, no jest kurwa plan, to ten, ten plan nie wyjdzie, bo gra cię wydyma. Standardzik.
I just bought a boat, man.
Dobra. No i tutaj powinien kurwa być jeden, nie? Teraz się pojawił. To za kurwa menda. Powoli jest raz. Dwa. Starczy. No i my mamy dwie gwiazdki, ale znowu sobie wjedziemy do P N Spraya i sobie, tak powiem, zgarniemy. Teraz będzie troszkę trudniejsze wyzwanie, bo chciałbym ogarnąć jakby wszystkie cztery. Wszystkie cztery naraz bym chciał ogarnąć, żeby się po prostu no nie pitolić i nie jeździć pięć razy, bo szczerze mówiąc to nie, nie jest to daleko. Wszystko jest praktycznie obok. E, I co? Jeden sklep jest tutaj? To jest ten? Tak, to jest ten.
You don't need it anyhow.
Jeden, dwa, dobra, mi to wystarczy. No już policja jest. E, kolejny sklep. Kurwa, jest obok tego. Ja nie wiem, czy to nie jest jakby e, do rozpoczęcia misji. A nie, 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 dobra. Tutaj obok jest też sklep gdzieś chyba. Czy nie? No nie, no ja muszę to zrobić. To chujowo trochę. Dobra, zrobimy to inaczej. Dy, kurwiku. Dobra. I właśnie, i my zaczęliśmy misję. Ale my oczywiście robić nie będziemy. Tylko chciałem ten sklep obrobić, no bo niestety...
Tommy Vercetti, let's go.
Niestety... No inaczej się nie dało, nie? My se go zabijemy.
Blame my mother. I do.
No kurwa, weź go zabij, co? Dobra, o policja. Cześć. Tutaj chyba nie wyjdę, nie?
Dobra, to jak my będziemy przy kolejnym sklepie, jak my będziemy przy kolejnym sklepie, to po prostu, ee, po prostu co? Gówno. Eee, no kurczę, co ja chcę powiedzieć? Zrobię cięcie po prostu i tyle. No i dobra, jesteśmy tutaj, co przed chwilą yy, no zacząłem tą misję, niestety. A kolejne dwie to jest chyba ten sklep jeden i tu na rogu jest drugi. Także no, jak mówię, tutaj wszystko, wszystko obok siebie było. Bierzemy pistolet na niego. Raz, dwa, wystarczy. Ja sobie kasę wezmę. I o ten chyba, co jest tutaj, to jest kolejny. Tak. Siema. Jeden, dwa. I to wystarczy. Bierzemy radiowóz. I tak kulturalnie powiem, spierdalamy do bazy. Dwie gwiazdki to jeszcze nie jest problem. Nie sądzę, żeby mnie dogonili. No jak tym bardziej, że mówię, no dwie gwiazdki to nie jest jakby nic takiego wow. Trzy gwiazdki, no to już się kolczatki zaczynają, ale dwie to po prostu wkraczają, wkraczają radiowozy i tyle. Bo jedna gwiazdka to jest chujnie policja. Druga gwiazdka, no to już samochody cię gonią. A trzecia to już te kolczatki, a już dalej to nie wiem, bo jak na ten moment ani razu nie miałem więcej niż trzech gwiazdek. A nie, chyba miałem. Nie wiem, czy F B I nie przyjeżdża. Co dobra, drugi do kolekcji? Niech będzie i drugi. Może się kiedyś przydadzą. A więc dobra, no, co ja mam tutaj powiedzieć? Statystyki, obrabowane sklepy piętnaście na piętnaście, powinniśmy mieć już jakieś pięćdziesiąt procent. Już kolejną rzecz jakby skończyliśmy. Yy, a mieliśmy czterdzieści dziewięć, więc teraz mamy ile? Równe pięćdziesiąt, połowa gry za nami. Yy, no i to będzie na tyle. Udało się obrabować wszystkie sklepy.
Dziękuję za oglądanie. E, Zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka, jak i komentarza. Zapraszam na mojego Twitcha, gdzie live'y są trzy albo cztery razy w tygodniu. I właśnie tam gry y, takie no single, multiki też, ale z multików to raczej tylko C S. No ale gry single, no to e, ogrywam właśnie na Twitchu, także serdecznie zapraszam. No i oczywiście na TikToka, gdzie są klipy z tego Twitcha. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie i siemano.